Cześć kochani, witam wszystkich bardzo serdecznie. Dziś zapraszam Was na przepyszny makaron pappardelle w takim pesto z pistacji, bazylii z dodatkiem burraty. Danie jest bardzo smaczne, robi się naprawdę szybko. Myślę, że składniki też są już łatwo dostępne. Wszystkie oczywiście będziecie je mieli wypisane w opisie filmu, więc nie ma co przedłużać. Zabieramy się do gotowania. Na początek zrobimy pesto. I do takiego pesto oczywiście przyda nam się blender. Ja mam właśnie taki ręczny i dodaję siedemdziesiąt gramów pistacji. Ja mam tutaj pistacje prażone, one są leciutko osolone. Dodaję cztery łyżki parmezanu startego. Od razu mówię, że to danie nie jest jakieś wybitnie dietetyczne, ale nikt tu na diecie nie jest. Jeden ząbek czosnku, ja go sobie przedzieliłam, żeby łatwiej było go rozdrobnić. I taka bardzo duża garść bazylii. Ta bazylia tak pięknie pachnie w całej kuchni, naprawdę człowiek od tego zapachu już robi się głodny. No i oczywiście przyda się też oliwa z oliwek. Dodam cztery łyżki. Nie będę tutaj odmierzać, tak powiedzmy tradycyjnie, jak to u mnie na oko. Troszkę soli. Ja mam tutaj taką sól gruboziarnistą. I trzeba teraz, mam nadzieję, że nie będzie jakiejś katastrofy z blendowaniem. Najlepszy do tego jest taki kielichowy blender, ale jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma i jedziemy. Idzie mi nie najgorzej, ale żeby szło lepiej, dodam tutaj do środka dwie łyżki tej zalewy z burraty. Tej zalewy nie wyrzucajcie, bo ona się nam przyda w późniejszym etapie gotowania. I akcja jest zakończona sukcesem, tylko trzeba będzie dokładnie ze wszystkich tutaj zakamarków wydostać pesto, żeby nam się nic nie zmarnowało. Pachnie obłędnie, połączenie bazylii, parmezanu, oliwy, czosnku i pistacji to jest po prostu prawdziwa petarda. Do dzisiejszego przepisu mam przygotowany świeży makaron pappardelle. Oczywiście nie będę Wam tu ściemniać, że go sama zrobiłam i kupiłam po prostu taki świeży makaron. Na szczęście w wielu sklepach jest już taka opcja, zaoszczędza to bardzo dużo czasu, smak jest naprawdę bardzo dobry. Będę go gotować trzy minuty. Oczywiście do tego przepisu możecie również użyć makaronu spaghetti czy tagliatelle.
czy nawet penne. Dodajcie po prostu taki makaron, jaki macie, lub po prostu taki, jaki uwielbiacie. No jak widzicie na załączonym obrazku, woda tutaj już mocno wrze, więc nie ma na co czekać. Wrzucamy pappardelle i tak jak wspomniałam, będziemy gotować makaron przez trzy minuty, aby był taki fajny al dente. Ja nie lubię takiego rozciapcianego makaronu. To pyszne pesto już czeka na swoją kolej. I ja teraz będę się starała tak delikatnie tą zalewę tutaj przelać, żeby nie rozlać i żeby mi ta kula burraty nie wpadła do środka. I sobie tutaj będę mieszać pesto właśnie z tą zalewą. Została minuta do końca gotowania makaronu, więc już można się przygotować i przelać całość pesto i zalewy do rondla. Naprawdę postarajcie się wydobyć jak najwięcej, żeby się nic nie zmarnowało, bo to naprawdę są takie pyszności, że by była ogromna strata. Zapomniałam powiedzieć, że tam wcześniej miałam już na patelni dwie łyżki oliwy z oliwek. Wybaczcie, lepiej późno niż wcale. I teraz prościutko już, bez odcedzania, tylko tak leciutko otrząsnę pappardelle z wody. Przekładamy tutaj do pesto. Jezu, jak to obłędnie pachnie. I teraz zanim wymieszamy, to jeszcze burratę porwiemy. No, burrata jest przepyszna. Kremowa, śmietankowa, przepyszna. Ja to robię przy pomocy dłoni, które za chwileczkę oczywiście umyję. Ale najpierw sobie, wybaczcie, obliżę. I teraz wymieszamy. I dosłownie minuta i będziecie się mogli za chwileczkę już delektować. Ja się bardzo cieszę, że już praktycznie dobrnęliśmy do końca, bo jestem oczywiście tradycyjnie bardzo głodna, co chyba stałych widzów w ogóle nie dziwi. Także minutka i zaraz przekładam na talerz. No i przekładam na talerz. Zobaczcie, jak to pięknie wygląda, a smakuje obłędnie.
Kochani, jeszcze troszkę parmezanu, co sobie będziemy żałować. I takie listeczki bazylii. Ja już będę zajadać, bo najlepiej smakuje, jak jest świeżo przygotowane, więc nie przedłużam. Życzę Wam smacznego, cokolwiek dzisiaj jecie. Serdecznie wszystkich pozdrawiam. Zachęcam do subskrybowania, do komentowania. Odwiedzajcie też Przygody Gabi na Instagramie, będzie mi bardzo miło. No i co? Tradycyjnie do następnego razu. Cześć!